Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania będzie sylaba du. Oczywiście nie tylko ta sylaba wystąpi podczas dzisiejszego treningu. Będzie również sylaba ma, me, mo, mi, mu, ta, te, to, ti, tu oraz da, de, do, di. A więc jeżeli jesteście zainteresowani dzisiejszym odcinkiem, usiądźcie wygodnie, zapraszam serdecznie na materiał. Oto sylaba du. Możemy ją spotkać zapisaną na dwa sposoby. Może być ona zapisana małą albo wielką literą. Bez względu na to, czy jest zapisana małą czy też wielką literą, odczytujemy ją tak samo. Odczytujemy ją jako du. A jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą du? Jest ich bardzo dużo. No właśnie, to pierwszy wyraz, który zaproponuję do wyklaskiwania. Dużo. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Dużo. Zauważcie, jak dużo zjadł ten chłopiec. A teraz kolejny chłopiec przytula się do swojego pupila, do psa, który jest bardzo duży. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Duży. Naprawdę duży jest ten pies. Inne wyrazy z sylabą du na początku to duchy i dusza. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Najpierw wyklaszczmy sylaby w wyrazie duchy. Duchy. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie dusza. Dusza. A teraz rozwiążmy rebus. Do sylaby du mam dodać wyraz mata, ale w wyrazie mata została przekreślona sylaba ta. Co będzie rozwiązaniem rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie duma. Duma. Zwróćcie uwagę, jaka duma rozpiera zawodników. Zdobyli złoty puchar. Brawo! To naprawdę powód do dumy. Duma. Inny wyraz z sylabą du na początku to wyraz dusić. Na przykład dusić mięso na obiad. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie dusić. Dusić.
A dłuższe wyrazy z sylabą du na początku? Proszę bardzo, wyraz trzysylabowy, duchowny. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Duchowny. Sylabą du zapisaną wielką literą zapisujemy nazwy geograficzne, nazwy państw, miast, a także rzek. Oto piękny, modry Dunaj, przepływający na przykład przez Budapeszt. Wyklaszczmy sylaby w nazwie tej rzeki Dunaj. Dunaj. Mam nadzieję, że dzisiejsze wyrazy i wyklaskiwanie sylab nie sprawia Wam żadnych problemów, dlatego poproszę Was o like i ćwiczmy dalej. Czy sylaba du może się znaleźć wewnątrz wyrazu, w środku? Oczywiście. Przykłady to wyraz ładunek i poducha. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie ładunek. Ładunek. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie poducha. Poducha. A inne wyrazy z sylabą du wewnątrz, w środku? To meduza i gaduła. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Meduza, meduza. Gaduła, gaduła. Albo wyraz nieduży, czy producent. Wyklaszczmy sylaby. Nieduży, nieduży. Producent, producent. Sylabę du możemy też spotkać wewnątrz takich wyrazów jak fundusze czy hinduizm. Zapraszam do wyklaskiwania. Fundusze. Fundusze. Hinduizm. Hinduizm. A czy sylaba du może się znaleźć z tyłu, na końcu wyrazu? Oczywiście. Może być w takich wyrażeniach jak z powodu czy z przodu. Z powodu bólu zęba hmm, niestety trzeba wybrać się do dentysty. A który to ząb się rusza? Ten z przodu. Wyklaszczmy sylaby w wyrażeniu z powodu. Z powodu. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrażeniu z przodu. Z przodu. A teraz zapraszam Was do odczytywania sylab i wyrazów, a później nawet zdań. Zaczynamy od sylab zapisanych u góry żółtym kolorem start. Da, ta, ma, du, me, mo, di, te, mi, to, ti, de, do.
Teraz przeczytajmy sylaby zapisane kolorem różowym. Zaczynamy. Da, ta, du, ma, di, ma, ta, ma, mi, mi, ti, mo, da, ma. Tym razem zapraszam Was do odczytywania wyrazów. Zostały one napisane kolorem białym na dole. Zaczynamy. Data, tata, tama, mama, duma, dama, mata, meta, moda, Dima. Tym razem zdania wyrazowo-obrazkowe. Zapraszam, przeczytajmy wspólnie. U góry zdanie. To Mati i Ada. Pod spodem kolorem różowym zostało zapisane zdanie. Tu meta. I dalej kolorem niebieskim mamo, tato. I na samym dole kolorem żółtym zapisane zostało zdanie to duma Adama. Adam jest dumny, ponieważ pierwszy wbiegł na metę, wygrał prawdopodobnie wyścigi i zdobył medal. Proszę, żebyśmy raz jeszcze przeczytali wszystkie zdania, ale w nieco szybszym tempie. Start! To Mati i Ada. Tu meta. Mamo, tato, to duma Adama. Kochani, mam nadzieję, że dzisiejszy trening czytania metodą sylabową przebiegł Wam rewelacyjnie. Oczywiście nie mieliście z nim żadnych problemów, dlatego pamiętajcie o lajku, czyli łapce podniesionej do góry. A ja, żegnając się z Wami, życzę Wam pięknego dnia i zapraszam na spotkanie z kolejnymi sylabami i kolejnymi treningami czytania metodą sylabową. Buziaki dla Was. Hej!